Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam wojnę gildii Sklik z jakąś inną gildią, z gildią sąsiedzi. Nie ma aż takich lagów, zauważyliście? Coś mi się ze słuchawkami zrąbało. Mam nadzieję, że z mikrofonem nie, ale ze słuchawkami mi się coś zrąbało, bo słyszę tylko na jedną słuchawkę. Będę musiał naprawić. Dobra, nieważne. Pewnie ten już mnie ściśnie. No. Nie? Ale fajna broń. Proszę nie? Kurde. Kolejny. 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 Słaba ta gildia. Kolejny, no. Kolejny. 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 Ładnie go sieknął. Archanioł. Kamilek też. Kolejny. Kolejny. Jak dobrze pójdzie, to nawet wygramy to. Kolejny. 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 160 ciśnie 180. Kolejny. Kolejny. Wiedziałem, że ta ciota padnie od razu. Nawet jednego nie zabił. Kolejny. Kolejny. Dobrze idzie, wygramy to na pewno. Niby taka dobra gildia się wydaje, takie cioty. To nie ja, Marcel. No jak mam to... Dobra, nieważne. No ciężko już, ciężko. Ale nawet do aren nie doszli. No więc...
A już koledzy. Już jedna osoba tylko została i brawo. Zabiliśmy ich. 10 milionów, 24 grzyby. Łuka. Chwila, zwyżka internetu. Dobra, już nie. Na mojej postaci się zmieniło to, że wbiłem level. Pokonałem jeden poziom lochów. Teraz właśnie go zobaczymy. Ten poziom lochów. Zaatakujemy. Szczerze mówiąc, jakby krytyk sam krytyczny, to bym go pokonał. Bo mi nieźle z nim idzie. Dobra, wydamy tego jednego grzybka. No dobra, padniemy. Nawet się nie spojrzałem. Arena. Hełmos. Wygraliśmy. Ja jestem taki słaby, bo nie mam potek porządnych. Mam tylko jedną, nawet już masz dobrą potkę. Coś tu jeszcze się zmieniło? Nie, od ostatniego odcinka nie. Tylko że wbiłem level, pokonałem lochów. A z lochów nikt nie... Z lochów nic ciekawego nie dostałem. Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Siemaneczko i cześć.